szóstego czerwca o godzinie dziewiętnastej Teatr Polski w Bielsku-Białej zaprasza na pokaz spektaklu Kazimierza Kutza Piąta strona świata w reżyserii Roberta Talarczyka. Będzie to gościnny występ Teatru Śląskiego. Śląsk to miejsce, gdzie zacierają się granice. Nie sposób zamknąć go w sztywne ramy, można tylko próbować odsłaniać po kawałku, zestawić z tysiąca fascynujących ludzkich historii, czego Kazimierz Kutz, wybitny reżyser filmowy i teatralny, dokonał w swojej pisanej piętnaście lat Piątej stronie świata. Robert Talarczyk zaryzykował przeniesienie tej arcytrudnej do zaadaptowania opowieści na deski najważniejszego teatru w aglomeracji śląskiej. Powstało przedstawienie magiczne, w którym dramat przenika się z komizmem. Duchy egzystują na równych prawach z umarłymi, a nad głowami z ponurym hukiem przetacza się historia, pełna paradoksów, które w piątej stronie świata występują w szczególnym stężeniu. Zapraszamy. Teatr Polski w Bielsku-Białej, szóstego czerwca, godzina dziewiętnasta. Gościnny występ Teatru Śląskiego, pokaz spektaklu Piąta strona świata Kazimierza Kutza w reżyserii Roberta Talarczyka.